Hej siemaneczko, jestem Abra i dzisiaj na waszą prośbę z komentarzy stworzę wielką, nielegalną hodowlę niebieskich axolotli pod Milionowicami. Tak, mamy z Maciochem podpisany pakt, że nie możemy rozmnażać niebieskich axolotli i ostatnio zrobiłem odcinek, gdzie próbowałem mojego niebieskiego axolotla znajdującego się właśnie w tym miejscu rozmnożyć z innymi axolotlami, czy to właśnie różowym, czy chociażby, słuchajcie, żółtym, brązowym albo sajanowym. I jeśli oglądaliście ten odcinek, to wiecie, że nie udało mi się, a próbowałem rozmnożyć go 6 razy. Tak, słuchajcie, tego obiboka, naszego właśnie Aksusia, bo on się teraz nazywa Aksuś, a nie Borys, no to rozmnażaliśmy i z brązowym, i z różowym, i za każdym jednym razem wychodził ten pospolity kolor, czyli nie niebieski. Aż na sam koniec wkurzyłem się i faktycznie wziąłem axolotla Maciocha i właśnie teraz też mam go, słuchajcie, w swoim akwarium. Jak sami widzicie, pływają tutaj dwa niebieskie axolotle. Udało nam się stworzyć malutkiego, niebieskiego axolotla, zgodnie, słuchajcie, z waszą prośbą, ale nie zgodnie z moją i Maciocha umową. Ale dziś pójdziemy o krok dalej, bo stworzę, słuchajcie, pod moim lodowcem, w tym oto, słuchajcie, wejściu, jeszcze jakby to jakoś zamurujemy obrazem, żeby tego nie było widać, nielegalną hodowlę axolotli niebieskich, słuchajcie. Weźmiemy właśnie maciochowego niebieskiego axolotla oraz mojego Aksia, jakkolwiek to odmieniać, no niech będzie, że po prostu weźmiemy Aksia i Maciocha niebieskiego axolotla, rozmnożymy je, a potem będziemy je jeszcze dalej rozmnażać, tworząc, słuchajcie, tym samym armię. Coś, czego bardzo się bałem, że ktoś może to stworzyć, czy to Agentix, czy Elviso, czy nawet Macioch na Milionowicach, a ja sam złamię zasady i to zrobię. Mam nadzieję, że Macioch, który tam się znajduje, tego nie zobaczy. Póki co, słuchajcie, go nie widzę. On mnie też chyba raczej nie widzi, bo gdzieś biega sobie w tamtej okolicy, więc niech tak, słuchajcie, zostanie. Jeżeli on się dowie, że ja po pierwsze mam jego niebieskiego axolotla, a po drugie dowie się, że robię z niego armię, to przecież ja wyrwę takiego bana na Milionowicach, że nie uwierzycie w to. Naprawdę, jakby ja nie chcę tego robić, słuchajcie, ale prosiliście w komentarzach, więc na waszą prośbę to robię. Na waszą prośbę ryzykuję, moi drodzy. Obejrzyjcie ten film do końca, zobaczcie na sam koniec, jak to wyjdzie, bo naprawdę będzie grubo. Ja tylko przypomnę, zostawcie suba z dzwonkiem, serio, to jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebne i oglądanie filmów do końca też bardzo mi pomaga, więc z góry dziękuję. No dobra, do całego tego myku będzie nam potrzeba strasznie dużo rybek tropikalnych, bo dobrze wiecie, że niebieskie aksolotle, jak i inne aksolotle rozmnaża się przy pomocy wiaderka z rybą tropikalną, więc weźmiemy sobie na razie, słuchajcie, może taką szóstkę. Mam też przygotowany, słuchajcie, sandstone oraz właśnie takie przyciemniane szkło, aby nie było tego w żaden sposób widać. I tak jak już wspomniałem, chciałbym to, słuchajcie, zrobić tutaj. Trzeba będzie oczywiście stworzyć obraz, żeby nikt tego nie zobaczył, ale w tym oto miejscu, gdybyśmy zrobili serio tutaj jakieś sensowne zejście, czy to schodkami, czy jakimiś, słuchajcie, drabinkami, to naprawdę można by nieźle ukryć akwarium i to akwarium będzie całkiem duże. Obawiam się tylko tego, że naprawdę czekają mnie jakieś spore konsekwencje na Milionowicach, jeżeli ktoś się o tym dowie. No chyba że będę, słuchajcie, pierwszy i na przykład zostawię informację Maciochowi.
Że hej, ja zrobiłem to i to, wiem, że nie mogłem, ale co o tym myślisz? No dobra, słuchajcie, zgarnąłem jeszcze dwa obrazy, aby teraz już zacząć kamuflowanie tego miejsca, bo nie wiem, czy Macioch przypadkiem nie wpadnie na pomysł, aby przyjść do lodowca i zobaczyć, co ja, słuchajcie, najlepszego wyprawiam. Dobra, trzeba będzie też właśnie zabrać oba aksolotle, słuchajcie, z tego akwarium. Mamy Aksia, mamy tego Maciocha, okej, czyli to jest, słuchajcie, w porządku. No i jako że te aksolotle rozmnażają się raz na jakieś 5-10 minut, to fajnie by było najpierw, słuchajcie, je ze sobą rozmnożyć, a dopiero potem kontynuować budowanie, aby po prostu podczas czekania na kolejne rozmnażanie tych aksolotli już jakby, wiecie, marnować ten czas na budowanie, kumacie. Więc tak czy inaczej, postawmy tutaj, słuchajcie, obraz. Wydaje mi się, że on tak szczerze wygląda nieźle i on wygląda, jakby tam nie miało nic za nim być, bo każdy jakby doskonale wie od roku, że tam nic się nie znajduje, więc wydaje mi się, że to jest całkiem spoko opcja. Tutaj sobie zaraz zrobimy schodki i tak dalej, i tak dalej, ale tak jak wspomniałem, chciałbym zrobić w miarę szybko jakoś to akwarium, aby po prostu już móc rozmnażać ze sobą te aksolotle. No niestety nie mamy tutaj beacona, który na pewno by przyspieszył nam rozwalanie tego wszystkiego, ale spoko. Czy to pomieszczenie powinno być duże? No, zadacie sobie pewnie takie pytanie. Słuchajcie, ja bym chciał zrobić tutaj, no skoro już prosiliście o armię, no bo prosiliście w komentarzach o armię niebieskich aksolotli, no to zróbmy armię, więc no przydałoby się, żeby to pomieszczenie było minimum jakieś 6 na 6 bloków, takie wiecie, no całkiem solidnego rozmiaru. Pytanie, czy takie wyjdzie. No i dobra, słuchajcie, zrobiłem sobie troszeczkę schodków oraz zrobiłem sobie tutaj te takie furteczki, aby po prostu aksolotle stąd nie wyszły, bo tego się trochę, no chyba mogę obawiać, że one mogłyby powychodzić. A jak tak zrobię, no to raczej, słuchajcie, będzie święty spokój. Zaraz zresztą to jeszcze przetestujemy, czy tego by przypadkiem jakoś nie podnieść i na przykład furteczek nie zrobić tutaj. No ale dobra, pomieszczenie będzie mniej więcej tej wielkości. Teraz wyłożymy sobie to ładnie sandstone'em, aby po prostu bardziej to imitowało ich środowisko naturalne. Znaczy, dobra, ich środowiskiem naturalnym, czyli axolotli, jest w sumie jaskinia, ale niech będzie ładnie, niech po prostu, słuchajcie, będzie tutaj estetycznie, a z tym będzie na pewno wyglądać o wiele estetyczniej. No spójrzcie sami, naprawdę całkiem fajnie tutaj to wygląda. Tutaj też oczywiście sobie damy furteczki, można je otworzyć, bo ja na pewno będę chciał wychodzić. Pytanie, czy aksolotle? No podejrzewam, że też one będą chciały wychodzić. I teraz tak, słuchajcie, zróbmy im właśnie małe bajorko z wodą. Damy tutaj, słuchajcie, wodę, damy także tutaj wodę. Czekajcie, o, żeby było nieskończone źródełko wody. Teraz pociśniemy sobie właśnie w ten sposób. Jakby kumacie, co ja chcę na pewno zrobić, no nie, no bo to jest stary, dobry trik. Okej, zrobimy sobie w ten sposób, spoczko, spoczko, spoczko. Jeden poziom już, słuchajcie, tutaj mamy. No to co, ciśniemy w takim razie, słuchajcie, z drugim poziomem, aby one tutaj faktycznie tego miejsca dla siebie troszeczkę miały. Dobra, okej, czy mamy pełny poziom? Mamy pełny poziom. Oczywiście musiałem wejść i wyjść, wyjść, wejść, wyjść, wejść, bo nam się tutaj zbagowało, ale dobra. Mamy to, słuchajcie, ogarnięte. Teraz patrzcie, w ten sposób. No i teraz tak, ta furtka, słuchajcie, nie będzie nam do niczego potrzebna, jak sam tutaj widzę.
No i dobra, teraz ja nie wiem jak wy, ale wpuściłbym właśnie tutaj moje niebieskie aksolotle. Oczywiście, kiedy one będą tutaj się rozmnażać, no to ja będę w stanie tutaj dalej to budować, tak jak już wspominałem. Okej, no to co, bierzemy Aksio, bierzemy, słuchajcie, tego maciochowego i patrzcie, mamy dwa niebieskie aksolotle. Ostatnio, słuchajcie, udało nam się je rozmnożyć, więc tym razem jesteśmy w 100% pewni, że powstanie niebieski babyś, powstanie malutki niebieski aksolocik, z czego naprawdę, słuchajcie, bardzo się cieszę. Wow, za blisko Abera. Ale pytanie, ile ich będzie na koniec tego odcinka. Dobra, bez przedłużania, słuchajcie, klikamy na Aksio, klikamy na tego drugiego, maciochowego, który na razie nie ma nazwy i uwaga, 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 powstał babyś! Ej, sorry, że ja tak się jaram, ale kiedy spędziłem kilkaset godzin na znalezienie mojego niebieskiego aksolotla, to nie powinno was dziwić, że się jaram małym niebieskim aksolotlem. Ej, wygląda to naprawdę super cute, ja cię kręcę, ale to jest mały bobżdyl fajny. Dobra, tak czy inaczej, trzeba będzie teraz poczekać, aż on, słuchajcie, sobie dorośnie. Ja oczywiście testowałem, że kiedy weźmie się rybki tropikalne, to on może dojrzeć szybciej. Tylko problem jest taki, że kiedy ja, słuchajcie, go dojrzeję teraz szybciej, to mi to nic nie da. Ja potrzebuję minimum 4 aksolotle, aby stworzyć kolejne 2. Więc teraz musimy odczekać te 5-10 minut, aż... Ty! Gdzie on jest? O, bałem się, że on ucieknie. Musimy odczekać teraz te 5-10 minut i rozmnożyć po raz kolejny tą parę. Wtedy powstaną 4 jakby aksolotle łącznie, że już tutaj będą i będziemy potem mogli je dorosnąć, aby wszystkie 4 były dorosłe, aby mogły się rozmnażać i zrobimy z 4 6, z 6 zrobimy 9, a z 9 zrobimy 13 i tak dalej. Pracy czeka nas co niemiara, ja tylko szybko przypomnę o sklepie www.abra.it. Słuchajcie, na sklep wróciły zeszyty AbraTeam z matową okładką premium, więc warto się pospieszyć, jeżeli chcecie sobie upolować takie kozackie zeszyty, albo słuchajcie, długopisy AbraTeam full printowe, niebieskie ze specjalną gumką, żeby nie mieć odcisków od pisania, czy na przykład, słuchajcie, popiórniki, bo one bardzo szybko schodzą i zaraz też może ich zabraknąć. www.abra.it, pierwszy link w opisie. Wpadajcie, zamawiajcie i naprawdę cieszcie się nowym rokiem szkolnym z AbraTeam. Nawet, słuchajcie, są czarne plecaki, których przez długi czas nie było. Okej, teraz może wam nie zaprezentuję, ale na sklepie są czarne plecaki, więc wpadnijcie, zamówcie i tak jak mówię, rozpocznijcie nowy rok szkolny z dobrą energią, z dobrą pompą. Pierwszy link w opisie. No dobra, w czasie, kiedy to, słuchajcie, wszystko się tutaj tworzy, no to ja sobie mogę zrobić schodki. Tak, chciałem, aby to oczywiście było całkiem spoko zagospodarowane. Bardziej tylko się obawiam tego, co ja powinienem w dalszej przyszłości z tym zrobić. Naprawdę nie do końca, słuchajcie, wiem, czy ja mogę jakby to po prostu zostawić. No, powinienem dać znać Maciochowi. Nawet jeśli, słuchajcie, złamałem nasz regulamin, to i tak chyba powinienem dać mu znać. To jest akurat ametyst, który widzę, że będzie mi przeszkadzał, ale akurat ta furteczka działa naprawdę sprawnie, bo nawet jak one tutaj sobie wejdą, te aksolotle, to będę w stanie je po prostu zepchnąć, co jest chyba dość spoko sprawą. Okej, tutaj też damy takie coś. No i pytanie, czy to akwarium powinno być większe? Moim zdaniem powinno być. Okej, podwyższyłem, słuchajcie, właśnie to pomieszczenie o jedną kratkę i dorobiłem, słuchajcie, tutaj ładniejszy sufit, żeby po prostu było bardziej sandstone'owo.
Teraz trzeba by było jeszcze tutaj troszeczkę właśnie podłogę bardziej ogarnąć, no i te wszystkie ścianki, żeby to miało ład i skład, bo jeżeli już, słuchajcie, poświęciliśmy kilkaset godzin na axolotle, no to chociaż zróbmy im dobre warunki do rozwoju, nie? O, czekajcie, tutaj wodę naprawimy, spoczko. Wydaje mi się, że akurat dwie kratki głębokości im powinny wystarczyć, no bo to jest całkiem sporo. Teraz niech ten baby się jeszcze sobie dorośnie i będziemy mogli właśnie porozmnażać znowu tą parkę, bo minęło jakieś 5 minut od ostatniego rozmnażania, więc poczekamy jeszcze powiedzmy kolejne 5 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobra, słuchajcie, tak aktualnie prezentuje się to pomieszczenie. Wydaje mi się, że jest dość ładne. Wygląda jak sarkofag. Tutaj akurat mi się klocek nie zgadza, to możemy go, słuchajcie, podmienić i ten także, aby tutaj też większą symetrię zachować. Ale serio, to wygląda trochę jak taki sarkofag, nie? W jakiejś pustynnej świątyni. Fajnie, moim zdaniem jest naprawdę całkiem fajnie. Pozbyłem się tych wszystkich brzydkich bloków jak granit czy dirt, które nam po prostu tutaj przeszkadzały. No i czekam dalej, aż, słuchajcie, one będą dostępne do rozmnażania, aby faktycznie zrobić ich, słuchajcie, czwórkę. Ja tutaj też mam problem z tym, że no niestety, ale będę uderzał głową o to, więc przydałoby się, słuchajcie, ten ametyst stąd zabrać albo obniżyć właśnie jakby tutaj te schodki. No i pomyślałem, że słuchajcie, to jest chyba lepszy pomysł, aby faktycznie obniżyć schodki, żebyśmy mogli zrobić sensowny sufit, aby, no wiecie, no tak jak mówię, było tutaj choć troszeczkę premium, no bo kurczę, no co by nie powiedzieć, no niebieski axolotl, no to wymaga premium. No już jest o niebo lepiej, ale jeszcze oczywiście troszeczkę potrzebujemy tutaj różnych surowców. No najwięcej to chyba sandstone'a albo lodu, bo akurat lód w połączeniu ze sandstone'em wyglądałby naprawdę bardzo fajnie. Tutaj też ametyst co jakiś czas, jak jest umiejscowiony, robi naprawdę fajne wrażenie. Tylko tak, stąd trzeba zabrać ametyst, stąd trzeba zabrać ametyst, tutaj trzeba by było gdzieniegdzie powkładać ametyst, a tutaj stąd trzeba na pewno zabrać dirta i dać lód, bo tak mi się wydaje, że akurat lód byłby tutaj całkiem spoko, naprawdę wyglądającym blokiem. Fajnie, będzie to robiło dobre wrażenie, dobry efekt, no i będzie wyglądało na, tak jak już wspomniałem, premium, a niebieskie axolotle są bardzo premium, więc kumacie, o co mi chodzi, nie? Tutaj naprawdę trzeba się mocno przyłożyć, ale czekajcie, tutaj widzę, że akurat porąbało mi się z tymi furteczkami. Dobra, teraz damy w ten sposób, okej, zamykamy i chodźmy, słuchajcie, szybciuteńko po rybki tropikalne. Tak, w ogóle już kolejny dzień nam nadchodzi, więc, znaczy w sumie zachodzi, ale dużo tutaj czasu spędziłem. Dobra, weźmy, słuchajcie, te kolejne rybki i a ja mam przy sobie ryby, Abera, ty dzbanie. Ej, fajnie to wygląda. Naprawdę tutaj nie widać, że coś jest za tym ukryte, a oczywiście jest ukryte. I teraz tak, wejdziemy sobie do środka. Mam przede wszystkim, słuchajcie, teraz ten jeden klocek stone'a, który chciałem... Zapomniałem, że ja to poprawiłem to, no to teraz to nic mi po tym klocku stone'a, no szkoda. Ale za to mamy dwie tropikalne rybki. No i pytanie, czy panie i panowie, Aksio i ten maciochowy axolotl, jesteście gotowi? Uwaga, jesteście gotowi, dobra. Dorosłem tego przez przypadek, bo on już był dorośnięty. Nie, czekajcie, myślałem, że on dorósł na naszych oczach, ale okazuje się, że nie. Czekajcie, co jest? Okej, stworzył się kolejny niebieski axolotl.
Ej, czy widzieliście kiedyś w jednym miejscu 4 niebieskie aksolotle obok siebie? Ja, słuchajcie, nie, ale wygląda to fenomenalnie. Robi nam się, słuchajcie, z tego autentycznie armia. Trzeba będzie wziąć zaraz właśnie te tropikalne rybki i, słuchajcie, te aksolotle dorosnąć, albo poczekać, bo w zasadzie też mogę poczekać w tej chwili, aż one będą dojrzałe. I patrzcie, z 4 zrobi nam się zaraz 6, więc jak już tutaj będzie ich pływało 6, no to trzeba będzie przyznać, że to będzie naprawdę spora ilość. Co tu robi świnia? No dobra, tak czy inaczej, jest szał, no nie? Ej, musicie przyznać, jakby ja się stresuję tym wszystkim, dlatego że nie wolno mi tego robić, no. Ale na wasze życzenie to robię, więc mam nadzieję, że to jakoś docenicie. Słuchajcie, tutaj wrzucam akurat lód, tak jak już opowiadałem. Chciałbym, żeby tutaj po całości, słuchajcie, poszedł ten nasz lód, który wygląda naprawdę fajnie. Okej, tutaj też sobie wrzucimy, tutaj też sobie wrzucimy. Dobra, świnia, ja cię bardzo przepraszam, ale ja muszę pyk ci zrobić, no bo gościu, ty tutaj przeszkadzasz. Okej, to teraz jest spoczko, tutaj, słuchajcie, na pewno to wywalimy jeszcze. Tutaj na pewno wywalimy to, tutaj tego stone'ika akurat byśmy zostawili. O, mam akurat jeden klocek stone'a, super, patrzcie, zrobimy tak. Teraz wrzucimy tutaj właśnie ten lód, tutaj też właśnie wrzucimy teraz lód. Stąd zabierzemy stone'a i wrzucimy tak, tutaj zabierzemy to i damy, słuchajcie, też lód. Ej! Jest git, jest naprawdę, słuchajcie, git. Zaraz zobaczymy, jak to całościowo się, słuchajcie, prezentuje, bo tutaj też widzę, że akurat sufit z lodu byśmy dali, tutaj też byśmy dali lód. Ej, z tym ametystem to już w ogóle wygląda fajnie, naprawdę wygląda fajnie. Czyli tutaj jeszcze byśmy dali, słuchajcie, po ametyście i w ogóle będzie naprawdę taki rezultat. Ej, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Tylko że tutaj trzeba jeszcze dorobić schodki. No i dobra, teraz wchodząc tutaj, spójrzcie na to. Naprawdę jest szał, nie? Ej, jest bardzo ładne zejście, bardzo jakoś tak, nie wiem, sensownie to wygląda. Tutaj sobie wchodzisz, zamykasz sobie furteczkę i jesteś w wielkim imperium aksolotlowym Abery i Maciocha póki co, bo jakby ciężko powiedzieć, czy to jest moje i Maciocha, czy nie. Będę musiał koniecznie, słuchajcie, dać mu znać w jakichś tabliczkach, tak? Że hej, że gościu, ja tutaj zrobiłem, no, aksolotle. Tylko pytanie, czy teraz powinienem mu o tym powiedzieć? Ja tutaj dam im czas, żeby one sobie faktycznie podejrzewały, a ja, słuchajcie, no nie mam serca. No nie mam serca, no muszę Maciochowi napisać książkę, że to zrobiłem. Tylko słuchajcie, napiszemy to w taki sposób, aby nie wyrwać bana, bo tak jak wspomniałem, za to normalnie grozi ban na naszym serwerze, na Milionowicach, a uwaga, tak chciałbym mieć z czego nagrywać odcinki, czyli z tego serwera. Nie wiem, jak Macioch na to, słuchajcie, zareaguje, ale muszę mu to napisać wszystko, a może z tego powstanie jakaś wielka hodowla, może to wypuścimy, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale wolę nie ryzykować banem, więc chcę mu to powiedzieć, bo jak on się samemu dowie, to będzie katastrofa. Siemka. Założyłem nielegalną hodowlę niebieskich aksolotli pod moim lodowcem.
Okej. No dobra, słuchajcie, skończyłem pisać tą książkę, teraz przeczytam wam wszystko. Stwierdziłem, że zrobię to na cięciu, bo za długo bym to po prostu z wami pisał, więc uwaga, siemka, założyłem nielegalną hodowlę niebieskich axolotli pod moim lodowcem. Użyłem do tego celu twojego niebieskiego axolotla. Wiem, że mieliśmy umowę, ale musiałem to zrobić. Nie wiem, jak zareagujesz, nie chcę dostać bana i nie chcę, abyś dowiedział się tego za jakiś czas, więc wolę ci to powiedzieć teraz. Po wejściu do lodowca zobaczysz biały obraz z pająkiem. Przejdź przez niego i zobaczysz hodowlę. Pytanie, co mamy z nią zrobić? Jeżeli jesteś zły, to możemy te aksolotle wypuścić na wolność i może kiedyś ktoś je znajdzie. A może założymy z tego wspólną hodowlę w ukryciu przed Elviso i Agentixem? Daj znać, obie opcje mi pasują. Musiałem po prostu zobaczyć kilka niebieskich aksolotli znajdujących się w jednym miejscu. Aberka. I taką, słuchajcie, wiadomość zostawimy tutaj Maciochowi, tylko fajnie by było do tego celu znaleźć jakąś oddzielną skrzynkę albo w ogóle zrobić jakąś nową skrzynkę, aby to było przeznaczone stricte pod niego. Patrzcie, tutaj akurat mamy drewno, tutaj też widziałem drewno, więc chodźmy do Macioch Tower i stwórzmy po prostu skrzynkę, zostawimy tą książkę i mam tylko nadzieję, że Macioch nie zareaguje w jakiś zły sposób. Jakby okej, najlepiej to serio by było z tego stworzyć hodowlę w ukryciu przed Elviso i w ukryciu przed Agentixem i zrobić jakąś gigantyczną armię, ale zasady są zasadami. Ja je złamałem, więc no jakby jestem w stanie zrozumieć to, że Macioch może nie chcieć na to się zgodzić, tak? Dobra, zostawimy w takim razie, patrzcie, coś takiego, tutaj tak, okej, i tutaj odłożymy tą książkę, tylko sprawdzę, czy ona jest na pewno poprawna. Dobra, jest poprawna, podpiszę się Abera, siema. Tutaj, patrzcie, sign and close, dobra, teraz nie da się tego edytować, jest wszystko w porządku, więc odkładamy to, bierzemy dodatkowo, słuchajcie, tutaj tabliczkę i napiszemy wiadomość, informacja do Maciocha Aberka. Dobra, kumacie? Mam nadzieję, że on to zobaczy. Znaczy, jest 100% szans, że on to zobaczy. Może ja to jeszcze tak obtoczę, to tym bardziej zobaczy. A ja w tym czasie, słuchajcie, pójdę do moich niebieskich axolotli i do niebieskiego axolotla Maciocha. No i spróbuję je rozmnożyć po raz kolejny. Zobaczymy, czy może jeden z nich, bądź nawet dwa, już dorosły, bo no jednak, co by nie powiedzieć, z 5 minut mnie tam w tym miejscu nie było. Może odcinek ma 17,5 minuty, ale serio, jakby on ma ponad pół godziny, tylko ja robię tutaj cięcia. Więc jestem w stanie zrozumieć, jeżeli one by tutaj dorosły. Czekajcie, jeden dorósł, a drugi nie. Spoczko. Okej, biorę w takim razie tutaj właśnie wiaderka z rybkami tropikalnymi i wiecie co? Dorosnę może tego drugiego. Co wy? Ej, nie baguj się! Dobra, dużo jest tych rybek, no co akurat trzeba przyznać, więc weźmiemy sobie ich, słuchajcie, sporo i poklikamy na tego małego axolotla, aby faktycznie on dorósł, aby on już był dorosłym osobnikiem, zdolnym do rozmnażania się, tylko no fajnie by było tak go złapać, żeby inne aksolotle nie wzięły tego, więc wiecie co, może ja go wezmę do wiaderka i zrobimy to przed lodowcem. Chociaż słuchajcie, no tutaj tak jak mówię, grasuje Macioch, więc bardzo się boję tego, że on to zobaczy. Chociaż jestem przekonany, że kurczę, co by się nie działo, no to Wygląda to normalnie, że ja sobie tu siedzę. Okej, axolotl, słuchajcie, już został tutaj wpakowany, więc ja oczywiście staję koło niego i będę na niego klikał tymi fajnymi naszymi wszystkimi rybkami. Tak, podmieniamy je na wszystkie jakby sloty w ekwipunku i teraz klikamy w taki sposób, aby on dorósł. Jakiś czas już na świecie jest, więc nie wiem, ile będzie mu potrzebnych tych rybeczek, aby faktycznie, słuchajcie, on dojrzał, ale wydaje mi się, że nie powinno to być jakoś dużo. No ostatnio zużyłem, nie wiem, z 20 i, że tak powiem, to wystarczyło. Tym razem widzę, że chyba, słuchajcie, trzeba tego troszeczkę więcej. Ej, no bez kitu, gościu, ile ty tych rybek potrzebujesz? Ja nie mam całej skrzynki. No dobra, mam całą skrzynkę, ale nie chciałbym oddawać całej skrzynki moich rybek na gościa, który, wiecie, nie chce dorastać. No co tutaj się dzieje? Dobra, zbieramy w takim razie wszystkie, całą tutaj resztę. I tak do rozmnażania się mamy bardzo dużo. Do rozmnażania naprawdę mamy dużo tego, więc okej, klikamy w takim razie dalej. Jestem ciekaw, ile realnie jedna rybka przyspiesza mu czasu. Wydaje mi się, że to będzie jakieś 15 sekund, bo normalnie on dorosłość by osiągnął po ilu? No pewnie po jakichś 15 minutach. A tak jedna taka rybka na pewno daje mu całkiem sporo. O, nice, dorósł, bardzo spoczko. To co, podkładamy teraz tutaj ładnie, pięknie właśnie te oto wiaderka z wodą i... A, czekajcie, jedno to w ogóle potrzebuję zabrać, okej, żeby mieć tutaj, patrzcie, w ogóle go, żeby go stąd zabrać. I teraz oddamy go właśnie, słuchajcie, do naszej, nie wiem, ukrytej hodowli. No, można to chyba tak nazwać. Ale miałem stres! Nie uwierzycie. Przez chwilę patrzyłem w ten sposób i widzicie, pusto jest. Ja nie wierzę, ja nie wierzę w to. Nie macie pojęcia, jak mi stanęło serce. Bo widziałem puste coś, nie? O gościu, ale się przestraszyłem. No dobra, najważniejsze jest to, że słuchajcie, chyba wszystkie axolotle są już gotowe do rozmnażania, więc klikamy, słuchajcie, je tutaj wszyściuteńkie. Okej, i teraz powinno być tych axolotli, moi drodzy, w tym momencie 6 i tak, mamy 6 małych znaczy dwa małe, ale 4 duże, czyli mamy 6 niebieskich axolotli, słuchajcie, w naszej ukrytej hodowli, z czego jednym jest nasz Aksio. Nasz Aksuś, no będę tak zdrabniał, a jednym, słuchajcie, z nich jest Macioch. No i patrzcie, jak to kozacko wygląda, kiedy jest 6 axolotli niebieskich obok siebie, a my oczywiście dążymy do tego, żeby było ich więcej. Moi drodzy, dajcie znać, czy Macioch się wkurzy, dajcie znać, czy chcecie, abym rozwijał tą hodowlę, może właśnie z Maciochem, subskrybujcie kanał najlepiej z dzwonkiem i wpadnijcie na sklep www.abra.yt, pierwsza linka w opisie, czekają na was full printowe, słuchajcie, piórniki AbraTeam. Są także długopisy AbraTeam z taką gumeczką, żeby wam się nie obciskał jakby palec podczas pisania, czy nawet, słuchajcie, zeszyty AbraTeam z matową okładką premium. Tak, to jest taka milutka okładka w dotyku. Fajnie mieć nowe zeszyty na nowy rok szkolny, więc polecam. Czekają na was także naklejki, żeby sobie podpisać zeszyt oraz, słuchajcie, plecaki zarówno białe, jak i czarne AbraTeam. www.abra.yt. Pierwszy link w opisie, wpadajcie, zamawiajcie, a ja wam życzę dobrego dzioneczka, eleczko i puu!